Hej, chciałabym dzisiaj opowiedzieć Wam jeszcze o modelu firmy Anex, najwyższy model tej marki E/Type, który jest wykonany głównie z ekoskórki, tutaj na górze, zarówno jak i przykrycie na nogi, a tutaj z materiału. Bardzo fajnie jest teraz, zakryte są zamki, są e, zabudowane. Mamy możliwość e, przedłużenia budki o panel wentylacyjny, żeby dzieciaczek miał przewiew. Poprawiona w tym najnowszym modelu jest e, funkcja składania e, tej budki. Jak po wciśnięciu dwóch przycisków tutaj automatycznie możemy obsługiwać e, budkę jedną ręką. Przykrycie na nogi jest na magnes. O. I tutaj na rzep. Całość można odpiąć do prania poprzez wypięcie zamkami wnętrza gondoli. Gondola ma długość siedemdziesiąt cztery centymetry i trzydzieści pięć centymetrów szerokości. Poprawiony jest również system wypinania gondoli. Jest system z pamięcią na wyklikiwanie. I jednym pociągnięciem możemy wypiąć gondolkę, która oczywiście ma system wentylacji. O. I można sobie ustawić przewiew góra-dół. Sam stelaż jest bardzo lekki. Waga jego to pięć przecinek sześćdziesiąt pięć kilograma. Jest, koła są wykonane z takiej specjalnej pianki poliuretanowej. Jest on małych gabarytów, jak widzicie, on jest bardzo zgrabny. Ma amortyzację na tył i tą dodatkową amortyzację do regulacji. Koła można zablokować do jazdy na wprost, na nierówny teren. W ten sposób można je zablokować poprzez użycie tych dwóch przycisków i tak samo odblokować. Bardzo fajny kosz, który też jest wykonany z ekoskóry. Zobaczcie, w ten sposób można go odpiąć i również można go ściągnąć do prania. Poprawiona jest spacerówka. Ona jest bardzo wyszczuplona, jest bardzo lekka. Spacerówka jest przodem i tyłem do kierunku jazdy. Można ją też rozbudować o ten dodatkowy panel materiałowy, jak również o jeszcze jeden panel wentylacyjny, o, który w ten sposób możemy sobie przefiltrować.
Na wyposażeniu wózka w cenie jest również plecakotorba. Bardzo modna teraz. I gratisy na wyposażeniu. Moskitiera, folia przeciwdeszczowa i to tyle. Mm. Spacerówka wygląda naprawdę zgrabnie. Bardzo ładna jakość materiałów jest. Tutaj jest wentylowana też, wentylowany podnóżek, który wszystko można tu regulować. Jeżeli chodzi o pałąk, możemy go sobie odpiąć do boku i wyciągnąć dzieciaczka, może później też sam wchodzić. Nie trzeba w całości wyciągać tego pałąka. Wyklikiwanie spacerówki jest dokładnie takie samo jak wyklikiwanie gondoli, czyli z funkcją, z funkcją pamięci. I co najważniejsze, spacerówkę można złożyć razem z siedziskiem. Zobaczcie, jest bardzo mały po złożeniu. W rękawiczkach ciężko się to robi. O, w ten sposób. I zajmuje bardzo mało miejsca, też jedno miejsce w bagażniku, bardzo lekki. Dodatkowo na wyposażeniu jest przykrycie na nogi, które też jest w cenie wózka. I można na te zimniejsze dni po prostu zakryć sobie nóżki dzieciaczka. Wózek oczywiście jest kompatybilny z, większo- z większością bezpiecznych fotelików. Można zamontować tutaj na tej ramie e, tak naprawdę każdy bezpieczny fotelik e, przy użyciu odpowiednich adapterów, które jak wiecie dostajecie od nas w gratisie. Dzięki, do usłyszenia.